Cześć, witam Was bardzo serdecznie w filmie bardzo nietypowym dla mnie, bo to jest coś jakby vlog. Um, ja nie wiem, co z tego wyjdzie, ja nie wiem, czy Wy to nawet zobaczycie, ale jestem w Dubaju. Jest rano. Um, będę w tym Dubaju przez dwa tygodnie, sama, bez dzieci. I chciałam się z Wami podzielić tym, co się będzie tutaj działo. Um, trochę się denerwuję. Um, bo będę się uczyć. A czego się będę uczyć, to się zaraz dowiecie, bo zaraz ruszam do szkoły. Um, jest siódma trzydzieści sześć. Mam dwadzieścia pięć minut, żeby dotrzeć na miejsce. Na szczęście mam tylko sześćset metrów piechotą z hotelu, więc zaraz będę ruszać. Um, chciałam się tak przywitać, powiedzieć, e, że zaczynamy. Może, mam nadzieję, że się uda tak, żebym codziennie coś dla Was nagrała, powiedziała, co zrobiłam, jak się, jak się z tym czuję, w sensie jak e, jakiś postęp widzę, czy jest w ogóle fajnie i nie fajnie. Jeżeli mi się uda, to może pokażę Wam, co robiłam, ale nie wiem, zobaczymy. E, ja uciekam, odezwę się jak tylko będę mogła, a wieczorem Wam opowiem coś więcej, bo powinnam to być rok temu, ale niestety pandemia nas powstrzymała. Um, no, powiem tyle, że pierwsza moja noc bez dzieci, odkąd się one urodziły, zwłaszcza bobasy, czyli bliźniaki. Um, dziwnie, naprawdę dziwnie. Myślałam, że będę spała jak zabita, ale po pierwsze takie dziwne nowe miejsce. Wiecie, jak to w hotelu zawsze gdzieś tam ktoś yy, chodzi, coś tam się dzieje, ktoś tam coś trzaśnie drzwiami. Mm, poza tym ja nie lubię być sama. E, no dobra, bo się po poryczę. <laughs> Uciekam i odezwę się później. No i wróciłam. Pierwszy dzień za mną. Ale chyba nie powiedziałam rano, um, o co chodzi. Zapisałam się do London School of Makeup. No i miałam dzisiaj pierwszy dzień e, i tak jak mówiłam rano, ja powinnam to zrobić rok temu, ale niestety przez pandemię szkoła została najpierw zamknięta, e, później ciężko było um, podróżować pomiędzy Emiratem Abu Dhabi i Dubajem. E, więc tak naprawdę pierwszy możliwy termin, jaki mi się udało, to było właśnie teraz, czyli rok później. E, jakie moje wrażenia po pierwszym dniu? Fajnie, fajnie jest to zorganizowane, bo zaczynamy o dziewiątej i do dwunastej, czyli do przerwy na lunch jest taka jakby teoria i demonstracja mm, pań, nauczycielek. Panie są dwie Brytyjki, nauczycielki. Um, I po lunchu od pierwszej do siedemnastej jest dla nas czas na praktykę. Um, malujemy siebie nawzajem, um, ale też są modelki, bo jest nas nieparzyście, więc e, będą też osoby przychodziły, um, żeby po prostu być dla nas modelkami.
Kurs ja wybrałam dwu, dwutygodniowy, taki podstawowy, który się kończy egzaminem, ale generalnie ten cały kurs obejmuje dwanaście tygodni. Ja niestety nie mogę zostawić moich dzieci aż na tyle, <laughs> więc na razie zrobię dwa tygodnie podstawowe, które dają już jakby taką wiedzę, że można samodzielnie działać. I kończy mi się bateria, więc zaraz wrócę. Okej, nowa bateria jest. I co? I tam mój kurs podstawowy jest dwutygodniowy, który obejmuje podstawową, bazową wiedzę, którą makijażysta powinien posiąść. Później są takie rozbudowania, czyli efekty specjalne, jakieś um, takie zagłębienie w temat sesji fotograficznych, ale również ostatni segment, czyli ostatnie chyba trzy tygodnie albo cztery, nie wiem, nie sprawdzałam tego tak, żeby to pamiętać, jest stylizacja włosów. Ja absolutnie z włosami nie chcę mieć nic wspólnego, mnie to absolutnie nie interesuje, nie kręci, więc um, nie wiem, tak do końca, ale wiem, że ten ostatni segment jest o włosach. E, no, nie, nie jestem tak zmęczona, jak myślałam, że będę. E, jedyne, co mnie zaskoczyło, to to, że ja jestem chyba jedyną osobą, która mieszka w Emiratach i robi ten kurs. Są dwie dziewczyny z U K, które przyleciały tu i w ogóle jestem oczywiście najstarsza. Te dziewczyny wszystkie tam mają między dziewiętnaście a dwadzieścia trzy lata. Dwie dziewczyny z U K, e, obie są akurat skończyły liceum i rodzice je tak przysłali tutaj, żeby sobie hmm, chyba, nie wiem, po, e, <laughs> spędziły trochę czasu w Emiratach i przy okazji coś zrobiły pożytecznego. Tak mi mam wrażenie. A reszta dziewczyn jest z Pakistanu i z Indii. E, no. I co? I w sumie tyle. Powiem Wam jeszcze jedną taką rzecz. Tylko niech mi nikt nie zrozumie źle, że ja mam coś przeciwko ludziom z Indii. Um, żeby to nie zostało odebrane jakoś źle, ale my musimy mieć ze sobą swoje pędzle. I przed pandemią było tak, że my malujemy swoimi pędzlami kogoś, ale teraz zostało to zmienione i my malujemy kogoś jego pędzlami i my jesteśmy malowane naszymi pędzlami. I powiem wam szczerze, dzięki Bogu, że tak jest, bo dzisiaj malowałam dziewczynę właśnie jedną z Indii. Ona miała tak brudne pędzle. Znaczy, ja nie wiem, może one po prostu te pędzle już były takie zużyte. Ale jakby ona mnie chciała tym pomalować, to bym chyba powiedziała sorry, ale nie. Naprawdę, wiecie co? Nie wiem, no jakoś tak jak już się idzie i wiesz, że będziesz kogoś malować, no to jak cię stać, żeby za ten kurs zapłacić, to myślę, że stać cię też na to, żeby ewentualnie dobrze wyczyścić te pędzle albo kupić nowe. Nie, nie mówię, że trzeba kupić wszystkie nowe, ale miała tam takie ze trzy pędzle, które już tak ledwo zipały. Um, ale to moim zdaniem nie jest kwestia kulturowa ani nic, tylko po prostu może taka ona jest. Nie wiem, ja się cieszę, że ona mnie malowała moimi pędzlami. E, no i co? Zaraz Wam pokażę, co dostałam, bo dostałam taki starter kit. Znaczy w sensie tu są jakieś takie e, te e, książeczki, gdzie jest cały ten, e, ten plan tego kursu, co ja robię. E, czekam na Kolegę, mojego brother from another mother. Um, I jedziemy na sushi. Jestem strasznie głodna, więc czekam na niego. Mm, I co? I pokażę Wam teraz to, co dostałam. Ok, dostałam tutaj um, taki list. Tutaj jest y, takie główne zasady, że jak się chcemy spóźnić, że jak nam coś zginie, że coś tam, to żeby się um, zgłosić. Ale tutaj są moje dane osobowe, więc Wam nie będę tego pokazywać. Było Oreo. Taki całkiem miły, miły gift. Jest cała paczka mm, tych gąbeczek. Pani powiedziały, że się bardzo przydadzą. Akurat na dwa tygodnie pani powiedziała, że akurat powinno być. E, I tutaj są chyba dwie najbardziej interesujące rzeczy. Tutaj jest, e, to jest cała nazwa tego kursu, który ja robię. I tutaj, ja nie wiem, czy ja mogę to tak pokazać, ale generalnie tutaj są, wiecie, taki, mm, no, taki skrypt. O, to jest dobre słowo. I my musimy zrobić takie portfolio. Mamy tutaj prace domowe zadane różne. Tutaj jest, tu jest akurat o tym, co dzisiaj było, czyli jak czyścić pędzle po krok po kroku, skincare i później mm, takie podstawowe rzeczy, co należy mieć w swoim kicie, hygiene, safety. Nie będę wam tego wszystkiego pokazywać. Um, tu mogę wam jeszcze pokazać, bo nawet nie wiem, czy mogę. A tu jest druga część i w tej części jest e, już tak bardziej kolorowo. E, tutaj jest e, International Association i tutaj na przykład właśnie są w sumie podobne rzeczy, y, analiza skó- y, skóry i tu na przykład mamy, o, dzisiaj też było o infekcjach, tutaj są różne takie rzeczy, które mają nas zatrzymać i nie robimy wtedy makijażu. Ale co jest tutaj fajne, to to, ta paleta kolorów jest fajna. No i co? I tutaj mamy takie różne kształty twarzy, takie różne ciekawe rzeczy. Dostałam też notesik i długopisik i ręczniczek, który mamy zawsze kłaść na naszym stanowisku pracy for hygiene and safety i dwa klipsy do włosów. Dostałam też kupon na minus dwieście dirhamów na, na online kursy. No, to to jest to, co dostałam. Mm, jeszcze dostałam taką książkę, znaczy taki folder, który codziennie jest wypełniany. Powiem wam szczerze, że ja nie myślałam, że to jest traktowane tak poważnie. Poczułam się, jakbym wróciła do szkoły, bo tam są tak, jest taka tabelka z poszczególnymi umiejętnościami, które powinniśmy posiąść. Powinnyśmy, bo same dziewczyny są. I jeżeli to wszystko nie zostanie jakby e, wypełnione przez panie, one nie uznają, że to wszystko się umie, to nie można podejść do tego egzaminu. A egzamin jest y, przez ten właśnie International Association of Makeup Artists, coś takiego, i dostaje się normalnie taką jakby licencję, nie wiem co. No generalnie jest się zrzeszonym w tym association. E, no, to co, to tyle. Mm, czekam, głodna jestem strasznie, bo już myślę o tym, o tym sushi i naprawdę jestem głodna. E, dobra, nie wiem, nie wiem, co mi tutaj z tego wyjdzie. Mm, nie wiem, czy mogę Wam pokazać, co dzisiaj tam zmalowałam. Nie, nie wiem, wiem, że mogę zrobić z tego zdjęcie, ale nie wiem, czy mogę to upubliczniać, więc na razie Wam nic nie pokażę. Może się... E, no, dowiem to, pokażę. E, w sumie to takie, wiecie, no generalnie... No nie wiem, ja nie mam z tym problemu, żeby ktoś tam gdzieś pokazał moje zdjęcie, ale wiecie, tam są też dziewczyny muzułmanki, więc trzeba to uszanować. Um, no i co? Chyba zjem to Oreo. Idę jeść Oreo, <laughs> odezwę się do Was. Nie wiem, czy wieczorem, czy później, ale może jutro dopiero. Więc na razie.